Witajcie kochani. Dzisiaj jest zupełnie inny odcinek, ponieważ nie macie dźwięku z gry, to jest pewne. Ponieważ dźwięk z gry ym, no nie mogłam go dodać, ponieważ była muzyka z prawami autorskimi, ponieważ nagrywałam tylko i wyłącznie ym, w tamtym momencie ekran, żeby mieć cokolwiek. Ym, I tak naprawdę poszliśmy na smoka. Ym, nagrywałam to dokładnie trzy dni temu, a ponieważ dzisiaj nie mam zbytnio weny, żeby nagrywać cokolwiek, stwierdziłam, że pokażę wam, jak to przebiegało i w ogóle opowiem wam trochę. Także w momencie, gdy robiłam ekspiarkę, nagle wyleciał plan, ym, chodźcie, idziemy na smoka. A ym, nie wiem, czy to będzie w tym odcinku, bo nie pamiętam, czy to było. Ale ym, ja na smoku byłam pierwszy raz legalnie. Bo mój pierwszy smok, którego ja zabiłam sama, był na moim singlu i ja go tylko i wyłącznie zabiłam dlatego, że chciałam elytrę. I, ym, i nie zabijam go po prostu legalnie, czyli na survivalu, tylko na kreatywie wtedy go zabijam. Dlatego teraz się cieszyłam i po prostu dziwnie się czułam, bo był prosty. Po prostu był prosty dla mnie. Ja bym mogła jeszcze raz iść i pewnie pójdę, poproszę Michała, żeby ze mną poszedł jeszcze raz kiedyś w przyszłości. Jakby mm, też nie chciałam wtedy nagrywać głosu, bo nie miałam wtedy energii ani ochoty na cokolwiek gadanie do was. Poza tym materiału było ponad godzinę. Z tego, yy, jak już widzicie, jest dziesięć minut, trochę ponad. No ale Co mogę wam powiedzieć z tego, co widzicie? Zabijamy, trafiamy w wieżę. <laughs> Nie, ale tak szczerze powiedziawszy, tak sentymentalnie, zwłaszcza, że teraz słyszę też w, w uszach muzykę, którą wtedy słuchałam. I po prostu taki sentymentalizm, taki taki nie, taka dziwna muzyka, taka dołująca bardziej niż, więc no tak inaczej zupełnie się ogląda teraz, słysząc to, co ja mam w uszach i wiedząc, co do końca będzie w filmie, jaka muzyka będzie. To są zupełnie inne emocje. Ale stwierdziłam, że sobie posłucham z tą muzyką już. O, zdobyłam osiągnięcie, że mam wycelować. Ale ja bardzo dziękuję Natanowi i Michałowi, że ze mną poszli na smoka, że mnie wyciągnęli. Mm, co do kolejnej części, która będzie. Po zabiciu smoka będziemy szli szukać miasta Endu. Um, czyli tych wieżyczek z shulkerami. Znaczy, nie wiem, czy to te zwierzęta w shulkerach się nazywają shulkery, czy jakoś one mają inną nazwę. Ale um, przyznam się wam szczerze, w tamtym momencie, gdy my już znaleźliśmy to miasto, tą twierdzę endową, to my byliśmy w niebo wzięci, bo my tego szukaliśmy ponad pół godziny. Przeszliśmy z około trzech tysięcy kratek samodzielnie, bez niczego. Tyle przeszliśmy bez żadnych pomocy. Potem... Mm, o, i w tym momencie <laughs> Nathan został zabity przez magię smoka, a smok nie żyje. Przez te y, y, particles, co były te trucizny.
No, więc no, po trzech tysięcy kratek się poddaliśmy i przyznam wam szczerze, szukaliśmy już yy, na Spektatorze, na Kreatywie, po prostu, żeby znaleźć, bo chcieliśmy bardzo, a przeszliśmy trzy tysiące kratek i po prostu ja się tylko do tego przyznaję, że ja uznaję jakby takie rzeczy. rzeczy. Jak komuś się to nie podoba, no to wybaczcie, ale to jest moje, moje życie, moje widzimisię. Co jeszcze mogę powiedzieć? Ale ja nie używam kreatywa, żeby sobie na przykład rzeczy dać. Ja używam tylko do latania. Aktualnie dzięki osobie, czyli dzięki chłopakowi, który do, doszedł do nas na serwer, Shardiemu, Shardi, Shardi, Shardi? Dzięki Shardiemu. Dzięki niemu po prostu dużo rzeczy się zmienia na serwerze i mm, pluginy nowe i tak dalej. Z dnia na dzień coraz więcej rzeczy się dzieje. I mm, straciłam wątek, nie wiem co mówiłam. A, chciałam mówić o Flyu. Dzięki niemu dzisiaj, dokładnie dzisiaj się dowiedziałam, że można używać, ja mogę używać Flya, a nie muszę ym, zmieniać na Creative'a albo na Spectatora. Więc ja o tym nie wiedziałam. Więc yy, to mnie trochę usprawiedliwia. Ale no. Mm, po prostu jest jak jest. Nie będę was oszukiwać, że nie, że utnę w tym momencie i, i powiem nie, ja nie używałam. Broń Boże, jestem święta. Nie jestem święta. Bo używam, też używam różnych komend do pilnowania ludzi na serwerze. Aktualnie dzisiaj w jednym momencie było ponad osiem osób i nagle te osiem osób do mnie wszystkie coś chciały i ja nie wiedziałam, co się dzieje. Michał mówi, zawsze mi mówił, że on by chciał jeszcze więcej tych osób na serwerze. A ja mówię, no Ale ja, ja dzisiaj nie dawałam rady w pewnym momencie, tak nagle wszyscy coś chcieli. Chyba że po prostu wiecie, jak to jest. Nie wszyscy naraz coś chcą, tylko raz na jakiś czas coś chce, to spoko. To wtedy daje się, daje się rada, a jak nagle wszyscy wskakują na ciebie, ten chce to, ten to. I to nie jest tak, że y, oni poczekają. Wszyscy chcą naraz, a ja, ja byłam... O, tu macie, jak zdobywam elytrę. Tak przyleciałam na spektatorze tutaj. Może i nie powinnam tego zabierać, ale to jest moja, moje życie, moje zabawki. Dobrze, kochani. Ja będę wam już dziękować za ten odcinek, bo to już jeszcze Michał będzie tylko. O, tu macie Michała zaraz. I tak, ja sobie pozbieram. <laughs> Więc ja wam dziękuję za ten odcinek. Zapraszam was do subskrypcji, dzwoneczka, łapeczki, komentarzy.